Witam serdecznie, z tej strony Marcin Woźniak, nagrywam dla Klubu Sportowego Szachownica Rzeszów. W tym filmiku chciałbym się skupić na tym, w jaki sposób można zamatować samotnego króla przeciwnika, mając do dyspozycji dwie wieże. Dla wielu początkujących graczy da-, danie mata nie jest prostą sprawą. Bardzo często można zauważyć takie partie, gdzie jeden z zawodników zbija figury przeciwnika. Przeciwnikowi zostaje sam król, no i w takim momencie pojawia się ten najtrudniejszy moment w partii, gdzie trzeba dać mata i początkujący zawodnicy y, mają z tym spore problemy. Dlatego w tym filmiku chciałbym opowiedzieć, w jaki sposób, y, mając do dyspozycji dwie wieże y, i y, znając pewien taki prosty schemat, można zamatować króla przeciwnika. Y, wielu początkujących graczy sądzi, że żeby dać mata, to powinniśmy króla przeciwnika szachować. Tu jest nieco inaczej. Jeśli chodzi o schematy matowania, bardziej próbujemy króla odciąć, odcinać go coraz bardziej, zawężać mu możliwości ruchu, tak, żeby ostatecznie złapać go w pułapkę. No i pokażę przykład. Co jeśli damy teraz wieżą szacha? Po szachu król ma możliwości albo pójdzie do góry, albo pójdzie w dół. Najlepiej będzie zagrać więc na linię czwartą, na przykład drugą wieżą na A cztery i ta wieża w tym momencie odcina królowi możliwość dostania się na dolną część szachownicy. Odcina właściwie dostęp do połowy pól na szachownicy w tym momencie temu królowi. I to jest zdecydowanie lepsze posunięcie, ponieważ my w tej sytuacji będziemy chcieli króla spychać do góry, więc odcinamy mu krok po kroku, powoli pola, które znajdują się w dole szachownicy. No i zobaczmy sobie teraz, jak odpowie król przeciwnika. Jeśli odpowie na przykład tutaj, zejdzie od razu na szóstą linię, wtedy może wkroczyć wieża, druga wieża na piątą linię i już król na tą piątą linię nie może wrócić. Więc król raczej nie będzie taki nierozsądny i będzie chciał zagrać, pozostać na tej piątej linii i sprytnie teraz zbliży się do wieży po prawej stronie. Ma już taki plan, że jak wieża teraz da mu szacha, bo oczywiście tak wieża zrobi, daje mu szacha po to, żeby król, żeby króla zepchnąć na szóstą linię. Król nie może już pozostać na piątej linii, na czwartą też zejść nie może, ponieważ biała wieża pilnuje również tych pól. Król musi teraz zejść i schodzi na pole G sześć, atakując wieżę. I my musimy być czujni. Jeśli w tej sytuacji atakowalibyśmy normalnie tutaj wieżą i dali szacha, to niestety król zbiłby nam wieżę za darmo. Więc w tej sytuacji przechodzimy wieżą Z drugiej strony szachownicy staramy się iść daleko od króla, ale tak, żeby nie przeszkodzić naszej drugiej wieży, ponieważ jedna i druga będą musiały współdziałać, żeby teraz dać królowi mata. Król został odcięty, zostaje na szóstej linii i kieruje się w stronę wież. Zaraz zobaczymy, czy uda się mu jeszcze do tych wież dojść. I teraz, jeśli zagralibyśmy znów tą samą wieżą, co przed chwilą, dali szacha na B sześć, znów ten król ma możliwość pójść w dół szachownicy, a nie o to nam chodzi. Ponieważ ta wieża na B pięć jest bardzo dobrze ustawiona, należy zagrać tą drugą wieżą z A cztery i dać szacha na A sześć. Teraz król został zaatakowany, nie może zejść w dół, zostaje zmuszony, zostaje zepchnięty na siódmą linię. Idzie na siódmą linię w stronę wież i druga wieża zaczyna atakować. Można tutaj zauważyć, że wygląda to w ten sposób, jakby wieże robiły kroki. Raz lewa noga, raz prawa noga i teraz znów raz lewa noga. I król dostał mata, ponieważ nie może już uciec wyżej, a na wszystkie pola, na które chciałby pójść, wszystkie pola są pilnowane przez wieżę przeciwnika.